Siema mordeczki, ja jestem Friz, a to jest Kinia.
Hejka.
I dzisiaj, słuchajcie, będziemy oglądać mój film sprzed, uwaga, siedmiu lat. No, może być to dosyć śmieszne. No i w ogóle macie teraz ekran, ten dokładnie, który mi też wi...
Karol, a co to jest?
Ruczaj, Ruczaj Parkour Team.
R P T.
To jak będzie osiem tysięcy łap w górę, to nagrywamy część drugą.
osiem tysięcy. Bardzo chcę to zobaczyć, naprawdę.
Z Ruczaj Parkour Teamu, to będzie część druga, ale patrzcie na datę, ten filmik też jest, on dzień później, dzień później wrzucony, jak ja youtuberem byłem.
siedem lat. No. To w dzień zrobiłem?
Ja już wtedy youtuberem byłem.
Wow.
W każdym razie, słuchajcie, osiem tysięcy łap, lecimy z drugą częścią, a dzisiaj zajmiemy się właśnie Wiśnia Rolki jeden.
Po...
Uwaga! A dodam tylko, że to będzie prawdopodobnie najbardziej upokarzająca rzecz w moim życiu, więc możecie dodatkowo zostawić polubienie.
<laughs>
Chcecie, żeby mnie upokorzyć jeszcze bardziej, to zostawcie polubienie, wtedy następny filmik mnie po prostu zniszczy. Dodam tylko, że Kinia nie oglądała tych filmików, szczególnie Wiśnia Rolki jeden nie oglądała i tak dalej.
Naprawdę nie oglądałam. Żadnego szczerze, takich z twoich starszych.
Ja oglądałem milion razy na przykład. <laughs> To są moje ulubione filmy. Także co? siedemnastego październik dwa tysiące dziesiąty. siedem lat temu mały Karol. Uwaga, miałem wtedy... Ile ja mam teraz? dwadzieścia jeden minus siedem, czekaj.
Pod, pod deltę to trzeba.
Weź kalkulator, masz szybko.
Nie, przecież ja matematyk jestem, słuchaj.
Czyli ile? czternaście, tak? Dobra.
Tak.
To czternaście lat, okej. I jak widzicie, jest tutaj filmik Wiśnia Rolki.
<laughs> Jeden.
Tak, więc nagram dru- część drugą, jak będzie sto tysięcy wyświetleń pod tym filmem.
Część pierwsza.
czternastoletni Karol przed wami, proszę bardzo, oglądamy. Aha, zanim zaczniemy, to ten film będzie bez zarabiania, dlatego że muzyka, która tu jest, uniemożliwi mi to, więc jak nie zarobię nic na tym filmie, to chociaż pośmiejemy się i subskrybujcie kanał i zostawcie tą łapę.
Pośmiejemy się z Karola. <laughs>
Tutaj tak typowo, typowo wiecie, filmik na bekę i totalnie nawet nic, na, nawet złotówki nie dostanę.
A włącz dużo ten.
Także lecimy, <laughs> ja już wiem, co to jest, ale uwaga, to są, spokojnie, to są techniki montażowe Karola czternastoletniego.
To są zapałki jakieś? A nie, nie wątpię w twoje
Uwaga, dobra, mamy sławki, przy okazji sobie przynieśliśmy i co, Kinia, lecimy, proszę bardzo.
wstęp.
To jest intro.
Freezy Production.
No, bo kiedyś, słuchajcie, w ogóle mój kanał się nazywał Studio Freeze, nie? Pa, prezentuję, jakie przejścia, nie? I uwaga, i teraz uwaga, to jest najlepsze.
No.
Nie wiem, co to, nie wiem, co to.
Ale słodki!
A jakie wybuchy <laughs> były, widziałaś? Te wybuchy były lepsze niż na filmie, na którym ostatnio byliśmy, na y, Słoneczny Patrol.
Yy, wczoraj, tak, tak, tak. Be, y, Baywatch, Baywatch?
Byliśmy na takim filmie i tam taki ogień był słaby.
Z Zackiem Efronem.
Patrzcie, te, te, te wybuchy tu były lepsze, o.
Sto razy lepsze, realnie.
Dobra, uwaga. I teraz... Pa, jakie przejścia.
Jakie ten, szybkie.
Ej, ty, nie, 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 czekaj, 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 musimy to puścić od początku jeszcze, musimy to puścić od początku.
Ruczaj.
Dobra, także lecimy. Uwaga, pa, leci młody Karol, patrz, czy, czy on się zabije? Pyk, poleciał. A patrz jaki, patrz jaki maluszek, patrz jaki maluszek.
Wow! Taki słodziak.
Tam jakaś pani w ogóle. Ale dobrze śmigałem na rolkach. Kiedyś, słuchajcie, no, umiało się. Czekaj, musiałem przyciszyć, bo za głośno. Lecimy dalej.
I teraz pa. Pik! Tam jakaś pani wystraszona taka była.
Wow!
Tu mój pierwszy slajd w życiu, patrzcie. Pik!
Ale naprawdę robiłeś to super.
Filmiki.
Jestem pod wrażeniem.
Nie. Ale spokojnie, bo to są na razie te sceny, które się udały, a pod koniec filmu są te <laughs> nieudane.
Okej, rozumiem. Kto to nagrywał w ogóle?
Dobra, ciśniemy dalej. To nagrywał mój kolega. I czekaj, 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 czekaj.
A, czyli miałeś kamerzystę.
I uwaga, patrzcie, to jest prehistoryczny aparat, którym było nagrywane to wszystko.
Legendarny, historyczny.
Tym aparatem, dokładnie, Jezus, jaki on jest mały, a kiedyś był taki duży. Takim aparacikiem nagrywałem, słuchajcie, ten cały filmik.
Jest.
A kolega był wtedy bardziej zajawiony niż ja na to nagrywanie, tylko mu się znudziło po tygodniu już dru- i drugiej części dlatego nie ma. Bo, bo mu się znudziło i nie chciał nagrywać już.
Aha.
<laughs> Dobra, lecimy dalej, uwaga. Pa, jak zatrzymałem w idealnym momencie.
No.
Jak tam Karol jakąś pozę robi. czternaście lat. Pyk. Pa, to jest dobre. A tam w ogóle, nie wiem, czy zauważyłaś, wsłuchaj się, tam jest, mój kolega mówił dajesz. I tam jest takie esz, tylko takie, patrz, jeszcze raz ci puszczę.
No. Aż sobie zasunięcie.
Jak jest tam ta scena?
A było słychać, no.
Takie, takie cicho ty, esz, takie dajesz, nie?
Takie nie do końca wycięte.
On dajesz. Jeszcze raz ta scena. Bo cały czas zatrzymywałem, pa. Gangsta rap leci.
Wow.
Ja pamiętam wszystkie te miejscówy, ja wiem, gdzie to jest. Pani się patrzy, pa, z wózkiem, ale tu pyk!
Jeszcze jak wjechał na baletnica na rolkach.
Patrz! Patrz tu, patrz, patrz, tam babcia taka, patrz, patrz na tą babcię! I ona tam będzie cały czas. Tam jeszcze będą kolejne sceny, ona zawsze tam będzie.
No. Mhm.
A nie, będą te sceny? Będą chyba, nie, będą, będą. A to będzie, będzie w nieudanych próbach, tak. Bo to akurat było udane.
Ładne, ale jakie to jest efektowne. Boże, jaki ty byłeś malutki i słodki, co się z tobą stało?
Malutki. <laughs> Nic.
Kto to, kto to powiedział?
I teraz dobra, to jest ostatnia udana scena. Jaka nuta. My name is...
Prawina.
Dobra, lecimy z tym. Nieudane próby.
Najważniejsze.
Czekajcie, trochę przewinę do tyłu.
Czekałam na to cały czas.
Pyk. Pa, przejście jakieś będzie szalone czy nie?
Ło.
Dobre przejście. <laughs>
Przyciemniania.
Ale takie...
<laughs>
Ale tu, patrz, patrz tą babcię, patrz tą babcię. Czekaj. O, tam jest, to inna, ale, ale patrz.
Ucieka, jak się boi.
Ta, pa, pa, ale pa, on znowu tam będzie. Pa, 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 patrzy się na mnie. <laughs> Babcia tam jakaś. No.
Co to on odwala?
I tu jeszcze się nie udało. Prawie się wywaliłem.
Wow, wow, wow.
<laughs> A tu sobie nogę rozwaliłem w ogóle. No. To tak, w ogóle tak wygląda, jakbym po prostu, nie wiem, przewrócił się na ziemię, nic mi się nie stało, a tam nogę całą rozwaliłem, naprawdę.
Boże.
Bo made by Karol Ziomek!
To jest mistrzostwo.
Mój stary profil, profil, jak na naszej klasie.
I nie chcę...
Made by Karol Ziomek. Ka- od dzisiaj witam na kanale Karol Ziomek.
Karol Ziomek.
Dzisiaj, dzisiaj jest Karol Ziomek i Kinga Mordka.
Siema, tu Karol Ziomek i dziewczyna Karola Ziomka.
<laughs> Yo. <laughs> Także mordeczki, taki szybciutki filmik.
Masakra.
Pamiętajcie, osiem tysięcy łap lecimy z kolejnym filmem, który tam widzieliście wcześniej.
Bardzo chcę go zobaczyć.
Wi, yy, jak on się nazywał? Ruczaj, pa, Ruczaj Parkour Team.
R P T!
Mam nadzieję, że mnie kumple za to nie zabiją, że to wrzucę teraz, jak mam taką większą po prostu oglądalność, większą widownię.
Oby.
No i co, mordeczki, żegnamy się z wami, dziękujemy za odcinek.
Do zobaczenia.
Łapy w górę, trzymajcie się i piona!
Mogę w końcu zjeść chipsy.
Wiesz, że ja to wrzucę teraz.
To, to i to, że zjesz chipsy. Jaki żarok. Proszę w komentarzach, Kinia nie jest tyle chipsów, bo są niezdrowe.
Bo Ka- Karol mnie głodzi.
Nieprawda, dobra, wyłączam to szybko.
Głodzi, głodzi!
Dobra, szybko włączam. No, a w ogóle to słuchajcie, patrzcie, taki mamy statyw pod cały sprzęt tutaj do dzisiejszego odcinka, a to jest...
Taki statyw pod Kingę.
A to jest statyw pod Kingę, że tak, żeby Kinga była na moim wzroście, bo to, bo to głupio wygląda.
Walizka. Bo normalnie to by było tak.
No jakby to wyglądało, o. Y, cześć, witamy was w dzisiejszym odcinku, ja jestem Friz, a jest dzisiaj ze mną Kinga. O, teraz już jest Kinga, a tak to nie było, no.
Lepiej, nie? <laughs> Kinga, pokaż się.
Ale statyw też dobry, nie? Patrzcie. Proszę bardzo, to są konstrukcje YouTube'owe.
Da się, da się.
Wysokobudżetowa konstrukcja YouTube'owa. I to też statyw pod... To jest walizka.
Nie.
Od Get Hero, patrzcie jaka ładna.